Michał Nowak, zapraszam na sport. W bardzo ważnym meczu w kontekście walki o utrzymanie w P K O Ekstraklasie Radomiak Radom grał we Wrocławiu ze Śląskiem.
Zawodnicy Radomiaka Radom do Wrocławia udawali się po debiutanckim remisie trenera Konstantina Gelki nad mistrzem Polski poznańskim Lechem. Tym razem ich rywalem był zajmujący szesnaste miejsce Śląsk, który przed pojedynkiem trzydziestej kolejki miał na koncie o cztery punkty mniej aniżeli Zieloni. Nic więc dziwnego, że dla obu zespołów był to jeden z najważniejszych pojedynków całego sezonu. Starcie lepiej dla gości nie mogło się rozpocząć, bowiem już w dziewiątej minucie najlepszy strzelec Radomiaka Leonardo Rocha wykorzystał dalekie podanie piłki od Damiana Jakubika i umieścił ją w bramce. Kilkanaście minut później rosły snajper z powodu urazu opuścił boisko. Od tego momentu pojedynek miał niezwykle wyrównany przebieg, ale żadna z drużyn do końca rywalizacji nie przeprowadziła stuprocentowej okazji strzeleckiej. Ostatecznie gol Roszy zadecydował o triumfie Zielonych i jednocześnie przerwał niechlubną serię siedmiu spotkań bez zwycięstwa.
Akcji.
Ya sé que la presión era grande para, para el equipo, para los jugadores, que era un partido importante de seis puntos con un rival directo, pero eh, creo que hemos bajado mucho, mucho el nivel en la segunda parte.
Wiem, że to był mecz o bardzo dużym ciężarze gatunkowym, o dużych nerwach, o dużej presji. To był mecz za sześć punktów, no ale jednak obniżyliśmy ten poziom swojej gry.
Po tym niezwykle cennym zwycięstwie Radomiak zajmuje dwunaste miejsce w tabeli i nad Śląskiem znajdującym się w strefie spadkowej ma już siedem punktów przewagi. Kolejnym rywalem Radomiaka będzie Piast Gliwice, a mecz odbędzie się na obiekcie Mosiru w sobotę szóstego maja. Początek o godzinie piętnastej.
Już po raz dziewiąty w Radomiu odbędzie się bieg Konstytucji trzeciego maja. W tym roku bieg Konstytucji wraca do ścisłego centrum miasta.
Wracamy po krótkiej, co prawda, ale przerwie dwuletniej, gdyż ten bieg no, przyjął się chyba w centrum miasta i tego typu biegi, bym powiedział, patriotyczne, to szczególnie powinny być w mieście, gdzie wtedy jest i odpowiednia oprawa tych biegów, widziana przez mieszkańców. Mieszkańcy mogą uczestniczyć, jeśli nie startować, to przynajmniej kibicować, więc warto tego typu biegi patriotyczne realizować w centrum miasta.
Organizatorzy przewidzieli bieg Konstytucji na pięć kilometrów i marsz Nordic Walking na tym samym dystansie. Będą też biegi dzieci. Tradycyjnie bieg Konstytucji trzeciego maja łączy sport z historią, nie zabraknie więc patriotycznego charakteru.
Biało-czerwone barwy będą dominowały, mamy odpowiednie sektorowe długie flagi, bo wcześniej biegaliśmy, przypomnę, bieg flagi, więc te atrybuty z biegu flagi też będziemy mieli w tym dniu. Poza tym koszulki, które będą na tym biegu przekazane uczestnikom również będą w barwach biało-czerwonych, więc myślę, że też dopełnimy tych takich walorów estetycznych, żeby ten bieg miał godną tego święta oprawę.
Start biegu Konstytucji i marszu Nordic Walking w środę trzeciego maja o godzinie dziewiątej na placu Corazziego. Biegi dzieci rozpoczną się o godzinie dziesiątej trzydzieści. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.